dwudziestego ustęp jeden ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz paragraf osiemnasty ustęp jeden i paragraf dziewiętnasty punkt dwa Statutu Rady Miasta i Gminy w Prusicach otwieram siedemnastą sesję Rady Miejskiej w Prusicach. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy ośmiu radnych, co stanowi kworum, przy którym możemy obradować i podejmować uchwały Rady Miejskiej w Prusicach. Serdecznie witam przybyłych na dzisiejszą sesję radnych, pana burmistrza, pana sekretarza, skarbnika, pracowników Prusickiego Magistratu. Szanowni Państwo radni, uprzejmie informuję, że zgodnie z artykułem dwudziestego ustęp jeden b obrady Rady są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania obrad są udostępniane w Biuletynie Informacji Publicznej i na stronie internetowej gminy oraz w inny sposób zwyczajowo przyjęty. Przebieg sesji realizowany jest za pomocą platformy e-sesja. Szanowna Rado, dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek burmistrza gminy Prusice, który działając w trybie artykułu dwudziestego ustęp trzy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym złożył wniosek o zwołanie siedemnastego posiedzenia sesji Rady Miejskiej w Prusicach w celu realizacji następującego porządku obrad. Punkt pierwszy – otwarcie sesji. Punkt drugi – podjęcie uchwał. Na dzisiejszą sesję mamy przygotowaną dwie uchwały. Pierwsza to jest uchwała Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie zmiany uchwały Rady Miejskiej w Prusicach z dnia dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie budżetu gminy Prusice na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Druga uchwała jest to uchwała Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla miasta Prusice, część północna w zakresie jego zapisów. Punkt trzeci dzisiejszej sesji interpelacji i zapytania radnych. Punkt czwarty wolne wnioski, informacje. Punkt piąty zamknięcie obrad. Czy są jakieś uwagi, pytania do porządku obrad? Jeśli nie ma, przechodzimy do realizacji przedstawionego porządku obrad. Punkt drugi podjęcie uchwał. Pierwsza uchwała w sprawie zmiany uchwały z dnia dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie budżetu gminy Prusice na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Proszę panią Basię o przedstawienie uchwały.
W paragrafie pierwszym zwiększa się plany wydatków budżetowych, dochodów budżetowych o kwotę trzysta dwa tysiące pięćset dziewiętnaście złotych do kwoty sto sześć milionów pięćset dwadzieścia tysięcy sto dwadzieścia dziewięć złotych dwadzieścia dwa grosze zgodnie z załącznikiem numer jeden. Do niniejszej uchwały w paragrafie drugim zwiększa się plan wydatków budżetowych o kwotę trzysta dwa tysiące pięćset dziewiętnaście złotych do kwoty sto sześć milionów sześćset dwadzieścia dziewięć, sześćset dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset czterdzieści złotych i siedemdziesiąt siedem groszy zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Wykaz zadań inwestycyjnych otrzymuje brzmienie nadane załącznikiem numer trzy do niniejszej uchwały. Paragraf piąty uchwały w sprawie budżetu gminy Prusice na dwa tysiące dwudziesty piąty rok otrzymuje brzmienie. Ustala się limit zobowiązań krótkoterminowych do wysokości szesnaście milionów dziewięćset dwanaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt osiem złotych na pokrycie występującego w ciągu roku przejściowego deficytu budżetu, w tym cztery miliony dziewięćset dwanaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt osiem złotych na finansowanie programów z udziałem środków, o których mowa w artykule pięć ustęp jeden punkt dwa i trzy ustawy o finansach publicznych. Paragraf piąty tej uchwały budżetowej otrzymuje brzmienie. Upoważnia, piętnasty, przepraszam. Upoważnia się burmistrza gminy Prusice do, i tutaj zmiana dotyczy punktu dziewiątego, zaciągania zobowiązań z tytułu kredytu pożyczek oraz emisji papierów wartościowych na pokrycie występującego w ciągu roku przejściowego deficytu budżetu do wysokości szesnaście milionów dziewięćset dwanaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt osiem złotych, w tym cztery miliony dziewięćset dwanaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt osiem złotych na finansowanie programu z udziałem środków, o których mowa w artykule pięć ustęp jeden punkt dwa i trzy ustawy o finansach publicznych. W pozostałym zakresie ten paragraf pozostaje niezmienny. Budżet gminy Prusice po zmianach dokonanych niniejszą uchwałą wynosi plan dochodów sto sześć milionów pięćset dwanaście, pięćset dwadzieścia tysięcy sto dwadzieścia dziewięć złotych i dwadzieścia dwa grosze, dochody bieżące sześćdziesiąt trzy miliony dziewięćset czterdzieści dziewięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt złotych i czterdzieści dziewięć groszy, dochody majątkowe czterdzieści dwa miliony pięćset siedemdziesiąt tysięcy czterysta pięćdziesiąt osiem złotych i siedemdziesiąt trzy grosze. Plan wydatków wynosi sto sześć milionów sześćset dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset czterdzieści złotych i siedemdziesiąt siedem groszy. Wydatki bieżące pięćdziesiąt dziewięć milionów sto osiemdziesiąt jeden tysięcy sześćset trzydzieści osiem złotych i osiemdziesiąt siedem groszy. Wydatki majątkowe czterdzieści siedem milionów czterysta czterdzieści pięć tysięcy trzysta jeden złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Przychody budżetu to kwota milion sto sześć tysięcy osiemset jedenaście złotych i pięćdziesiąt pięć groszy. Rozchody budżetu w wysokości miliona złotych i deficyt budżetu wynosi sto sześć tysięcy osiemset jedenaście złotych i pięćdziesiąt pięć groszy. W zakresie zmian planu dochodów w rozdziale siedemset pięćdziesiąt osiem czternaście różne rozliczenia zwiększa się dochody w wysokości pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy stu osiemnastu złotych z Funduszu Pomocy z, z tytułu wsparcia J S T w realizacji dodatkowych zadań oświatowych w związku z obywatelami Ukrainy uczęszczających do naszych placówek oświatowych.
W rozdziale osiemset pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt pięć zwiększa się planowane dochody budżetu w wysokości czterdzieści trzy tysiące czterysta jeden złotych z Funduszu Pomocy na finansowanie lub dofinansowanie zadań bieżących z zakresu pomocy obywatelom Ukrainy. W rozdziale dziewięćset dwadzieścia jeden zero dziewięć paragraf dwadzieścia trzy trzydzieści zwiększono planowane dochody w wysokości trzydziestu tysięcy złotych z tytułu dotacji celowej na realizację zadania zakup niezbędnego wyposażenia do miejsc spotkań lokalnych społeczności w gminie Prusice w ramach konkursu Odnowa Dolnośląskiej Wsi w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. W rozdziale dziewięćset dwadzieścia sześć zero jeden obiekty sportowe w paragrafie sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt zwiększa się planowane dochody budżetu w wysokości sto dziesięć tysięcy z tytułu dotacji na realizację zadania budowa placu zabaw z wyposażeniem i siłownią zewnętrzną w miejscowości Piotrkowice ze Stowarzyszenia Aglomeracja Wrocławska. W paragrafie sześćdziesiąt trzy zero zero zwiększenie planowanych dochodów w wysokości sześćdziesiąt tysięcy z tytułu dotacji celowej na realizację zadania budowa placu zabaw w miejscowości Piotrkowice w ramach konkursu Odnowa Dolnośląskiej Wsi w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. W zakresie planu wydatków w rozdziale siedemset pięćdziesiąt osiem osiemnaście rezerwy ogólnej celowe zmniejsza się rezerwę ogólną o sześćdziesiąt tysięcy złotych. W rozdziale osiemset jeden zero jeden zwiększa się planowane wydatki o kwotę pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto osiemnaście złotych z przeznaczeniem na sfinansowanie wydatków związanych z, dodatko-, z realizacją dodatkowych zadań oświatowych w związku z mm, konfliktem zbrojnym na terytorium Ukrainy. Rozdział osiemset pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt pięć, paragraf dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt zwiększa się planowane wydatki budżetu w wysokości czterdzieści trzy tysiące czterysta jeden złotych z Funduszu Pomocy na finansowanie lub dofinansowanie zadań bieżących z zakresu pomocy obywatelom Ukrainy. Rozdział dziewięćset dwadzieścia jeden zero dziewięć, paragraf czterdzieści dwa dziesięć zwiększa się do, wydatki budżetu w wysokości sześćdziesięciu tysięcy złotych na realizację zadania zakup niezbędnego wyposażenia do miejsc spotkań lokalnych społeczności w gminie Prusice w ramach konkursu Odnowa Dolnośląskiej Wsi. Paragraf czterdzieści dwa dziesięć zmniejszenie planowanych wydatków w wysokości dziesięć tysięcy złotych, paragraf czterdzieści dwa siedemdziesiąt zmniejszenie dziesięć tysięcy złotych i paragraf cztery trzysta zmniejszenie w wysokości dziesięć tysięcy złotych. W rozdziale dziewięćset dwadzieścia sześć zero jeden obiekty sportowe w paragrafie sześćdziesiąt pięćdziesiąt zwiększono planowane wydatki budżetu w wysokości dwustu trzydziestu tysięcy złotych na re-, na realizację zadania budowa placu zabaw z wyposażeniem i siłownią zewnętrzną w miejscowości Piotrkowice. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Pani Basiu za przedstawienie uchwały. Czy jakieś pytania od radnych są do uchwały, do zmiany w uchwale budżetowej? Nie widzę. Możemy przejść do głosowania nad przedstawionym projektem uchwały. Głosujemy poprzez podniesienie ręki, równoczesne naciśnięcie przycisku na terminalu do głosowania w elektronicznym systemie do głosowania. Kto jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Osiem głosów za. Stwierdzam, że przedstawiona uchwała została podjęta przez radnych przy ośmiu głosach. Przechodzimy do drugiej uchwały. Jest to uchwała Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla miasta Prusice, część północna w zakresie jego zapisów. Panie sekretarzu, proszę o przedstawienie. Tak, miejscowy plan. Druga uchwała, która została na, dzisiejszy, na dzisiejszą sesję.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że mieszkańcy czy właściciele nieruchomości docierają do pana burmistrza, do pana Janickiego z zapytaniami o dopuszczenie szerszego zakresu, jeżeli chodzi o kąt nachylenia dachu i dopuszczenia innej kolorystyki niż była w pierwotnym planie. To dotyczy, dotyczy części północnej miasta Prusice. Nie, nie rozszerzamy jakby nie, potencjału nieruchomości, tylko jakby zmieniamy zapisy w istniejącym planie dopuszczające szerszy kąt dachu i do, do, dodatkową kolorystykę.
Grzegorz skończy.
I ten e, załącznik graficzny pokazuje, o jakim obszarze dokładnie e, północnej części miasta Prusice mówimy.
Grzesiu, poprosimy o trzy minuty przerwy, wiesz, bo będziemy musieli powtórzyć głosowanie. W związku z tym, że w błąd się wkradł w poprzednim głosowaniu, była jedna osoba, że tak powiem, pomylona. Pan Zbyszek Miszczuk był osobą, która widniała jako osoba uczestnicząca w sesji zamiast Zbyszka Hycaka.
Okej.
Musimy to poprawić, re
Słuszna uwaga, słuszna uwaga.
Mhm.
reasumpcję głosowania zrobić i wrócimy z powrotem do tematu, także przepraszam.
A jakim cudem właśnie?
No, pomylił nazwisko. Okej, dobra. Trzy minuty przerwy. Za trzy minuty spotykamy się z powrotem na sesji.
Dobrze, wznawiamy, wznawiamy obrady siedemnastej sesji. Przechodzimy jeszcze raz, powtarzamy głosowanie. Reasumpcja przy uchwale Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie zmiany uchwały z dnia dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie budżetu gminy Prusice na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Proszę o głosowanie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Osiem głosów za. Stwierdzam, że przedstawiona uchwała została podjęta przez radnych. Przechodzimy do drugiej uchwały, która została przedstawiona przez sekretarza. Czy jakieś pytania mamy do tej uchwały? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla miasta Prusice, część północna w zakresie jej zapisów? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że przedstawiona uchwała została podjęta przez radnych przy ośmiu głosach. Dziękuję bardzo. Na, na tym zakończyliśmy punkt drugi, podjęcie uchwał. Punkt trzeci, interpelacje i zapytania radnych. Proszę o zabieranie głosu przez koleżankę i kolegów radnych. Pan, pan Gruchała, proszę.
No, po wpłacie y, y, należnej kwoty za wylicytowanej w licytacji komorniczej gmina Prusice jest w pierwszej kolejności do spłaty tego zadłużenia. Tam jest w wysokości około czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Proszę.
Dziękuję. Proszę radny Hrycak.
W zeszłym, gdzieś z półtora tygodnia temu wysłaliśmy do starostwa, podpisywałem go, natomiast odpowiedzi na, do, do dnia dzisiejszego żadnej odpowiedzi nie, nie, nie było, nie, nie przyszła żadna odpowiedź.
Okay, dziękuję. Czy jeszcze jakieś zapytania?
Ja informacyjnie trwają konsultacje związane z tym, że na najbliższej sesji dwudziestego szóstego lutego będziemy chcieli wywołać uchwałę intencyjną dotyczącą likwidacji szkoły w miejscowości Piotrkowice Wielkie z filią w Strupinie.
Okej, panie.
Wczoraj mieliśmy spotkanie z nauczycielami, dzisiaj o godzinie osiemnastej spotkanie z rodzicami, gdzie chcemy rozwiać wszelkie wątpliwości i też powiedzieć o pewnych ryzykach, które wiążą się z otwarciem tej szkoły w wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jak na razie przebieg całych rozmów jest bardzo sprawny. Jeżeli będzie potrzeba zorganizowania kolejnego spotkania w miejscowości Strupina czy Górowa, jesteśmy tutaj do dyspozycji. To taka informacja dla radnych, żebyście Państwo wiedzieli, co się dzieje. Jak coś, zapraszam dzisiaj na godzinę osiemnastą, Piotrkowice Wielce, Wielkie Świetlica. Będzie spotkanie z rodzicami. Dziękuję bardzo.
Okay, dziękujemy panie burmistrzu. Czy jeszcze jakieś zapytania radnych nie ma? Przechodzimy do punktu czwartego. Wolne wnioski, informacje. Tak jak burmistrz wcześniej w poprzedniej wypowiedzi zasugerował, w przyszłą środę dwudziestego szóstego lutego odbędzie się sesja planowa o godzinie trzynastej, poprzedzająca sesję o godzinie dwunastej będą połączone komisji, komisje. Wczoraj zostaliście Państwo radni poinformowani. To tyle informacji ode mnie. Czy są jeszcze jakieś wnioski od Państwa lub informacje? Nie ma. Jeżeli, jeżeli nie ma, nie ma żadnych wniosków, informacji.